Cześć, no to tak jak Wam obiecałam. Teraz w każdą niedzielę rano będę czytała małe fragmenty mojej książki i w ten sposób ją wydam. Postanowiłam sobie jakiś czas temu, że postawię swoje życie na swoich zasadach i było warto. I namawiam Was wszystkich do tego. Tytuł książki to IDEALNA. Wybrałam taki tytuł z tego względu, że jest to absolutnie antagonistyczna nazwa w stosunku do tego, jak ja się czułam w danym czasie i jak bardzo daleka jestem od myślenia o sobie jako o osobie idealnej. Bardzo często słyszę z Waszej strony komplementy, miłe rzeczy w związku z moją pracą, za co bardzo Wam dziękuję, że przy mnie jesteście i to właśnie też dzięki dużej rzeszy z Was udało mi się znajdować cel, który gdzieś tam kierował mnie do przodu, pchało mnie to wszystko do przodu. Książka IDEALNA to jest zbiór różnych, luźnych, dość nieposkładanych myśli i tak ją będę czytała dosyć chaotycznie, bo ona tak powstawała i nie chciałabym zmieniać formuły tej książki, ponieważ tacy chyba w sumie jesteśmy, przynajmniej ja taka jestem, dosyć nieposkładana, dosyć chaotyczna, a mimo wszystko dosyć skuteczna w życiu. I ze wszechmiar, tak jak widzicie, że czasem stajemy się maszynami, wykonujemy codziennie te same czynności, staramy się bardzo równomiernie, jak zegar, tykać dokładnie w tempo i grać w tą grę zwaną życiem dokładnie w tempo. Tak samo, tak jak bardzo się o to staramy, tak bardzo ja tego nigdy nie chciałam. Oczywiście zasady w życiu są inne, ale ja nie chciałam żyć według tych zasad. Po raz pierwszy przychodzi moment, kiedy mogę sobie na to pozwolić i chcę sobie na to pozwolić, żeby absolutnie jasno wyrażać swoje myśli i mówić śmiało. Wiele razy się pomyliłam, popełniłam mnóstwo błędów, zbłaźniłam się, ośmieszyłam i wiele rzeczy zrobiłam świetnie i bardzo dużo mi się też w życiu udało. I chcę Was zachęcić do tego tą książką, szczególnie osoby, które są w tym momencie na zakręcie, takim prywatnym, zawodowym, jakimkolwiek. Zapraszam Was do odsłuchiwania tych <laughs> fragmentów. Więc zaczynam. Ostatnio publikowałam kilka rzeczy na Facebooku, moim prywatnym. <clears throat> I nie będę tworzyła konkretnego Facebooka właśnie pod tą książkę, tylko tutaj będą pojawiały się rozdziały.
Zapraszam wszystkich z Was, którzy macie problem w życiu prywatnym, taki poważny, kiedy już się nie jest dzieciakiem, jest się osobą dojrzałą, a dopada ci coś tak absolutnie absurdalnego, że naprawdę ciężko sobie z tym poradzić i wszystko się zmienia. I dobrze. Dlaczego dobrze? Jeżeli jesteś w tym momencie w takim punkcie swojego życia, to dotrwaj do końca. Dowiesz się czemu. No to rozdział pierwszy. Słuchajcie, jakie to jest cholernie trudne przeczytać parę stron, które gdzieś tam człowieka dotykają. Trudna sprawa, ale pomyślałam sobie, że się nie poddam i że przeczytam Wam ten fragment i oddam Wam go tak, jak sobie obiecałam. Postanowiłam nie spinać się zbyt mocno i robić to zupełnie na luzie, ponieważ bardzo chciałabym robić kolejne rzeczy w swoim życiu w sposób przyjemny i chcę tą książkę zadedykować wszystkim, którzy pogubili się i myślą sobie, że to jest naprawdę wszystko koniec świata i że już to wszystko nie nabierze barw i zrobiło się nam czarno-biało. Obiecuję Wam, że ta książka przyniesie Wam odpowiedź na wiele pytań, ale też wiele przykładów, które pewnie znajdziecie w swoim życiu. Więc zapraszam Was na fragment mojej książki Idealna. Rozdział pierwszy. Jakoś następnego dnia coś we mnie zmieniło. Jakby pękło, wylało się. Zmieniły się siły wokół mnie. Jakbym czuła inną energię. Taka magia, czarna, słodka moc odeszła. Magiczna i czarna, bo z jednej strony czułam, że chcę czegoś, a z drugiej, że nie. To takie śmieszne, kiedy sam człowiek sobie w oczy łże, że wszystko będzie dobrze, że wcale nie jest tak trudno i że z tym wszystkim sobie bardzo lekko poradzę. Zamykam oczy, biorę głęboki oddech i z niczym sobie nie radzę. Prawda jest taka, że jest bardzo pod górę. Złapałam się za książkę, zająć sobie czymś myśli i czytam oczywiście rzeczy, które trafiają prosto do mojego serca. Przeczytałam, że koniecznie muszę mieć jakieś marzenie. To, czego najbardziej pragnę. Pomyślałam sobie, cholera, ale ja nic nie czuję, nie mam żadnych marzeń. Jeszcze miesiąc temu biegałam cała w skowronkach, a teraz w zasadzie mam na głowie czarny worek, a na szyi zaciśnięty powróz. Co zrobić, żeby ta karta się odwróciła? Żeby ta cała magia stała się prawdą. Ale magia jest jak w takiej piosence dym z papierosów.
Lekko się tylko ruszysz, a rozwiewa się i ucieka przez okno. Pójdziesz po kawę, wracasz i pozostaje tylko zapach, ale ani widu, ani słychu. Magia. Magia sobie ucieka i umiera po cichutku. I nie ma zamiaru cię ostrzegać przed tym. Bądź gotowy. Bo walnie ci w łeb dokładnie wtedy, kiedy tego nie będziesz oczekiwać. Piszę sobie takie kartki i napisałam sobie: boję się, że przepracuję resztę życia, nie czując nic. Straszne to było, kiedy do tego wróciłam. Straszne, smutne, może nawet trochę śmieszne. Śmiesznie jest być człowiekiem, który czeka na spełnienie? Nie wiem. Napisałam list do Boga. Wkurzyłam się na niego. Jestem trochę rozczarowana tym, że nie jest tak pięknie, jak mi obiecywano. Rozczarowana i nie. List nosi nazwę Rozmowa z Bogiem. Napisałam już jeden list do Ciebie. I od tamtej pory coś się zmieniło. Oczywiście. Nie w kierunku, który bym chciała. Ale przecież Ty wiesz lepiej. Wiesz, jak dziwnie się dzisiaj czuję? Czuję się zraniona, gorsza, podlejsza, bardziej wyrachowana. I wyżywam się sama na sobie, zamiast być dla siebie dobrą. Wiem jedno. Zaczynam rozumieć Twój plan. Cały czas pokazujesz mi, że to nie jest mi pisane. Im bardziej tego chcę, tym bardziej odsuwasz to ode mnie. A jeśli już kogoś pokocham, to muszę się męczyć, bać, rozpaczać, walczyć, by ostatecznie to stracić. Jaki to ma sens? Mówisz mi, masz żyć rozsądnie, okej. Choć gdybym miała przeżyć te wszystkie szalone rzeczy jeszcze raz, o Boże, przeżyłabym je na pewno. Wiesz, dzisiaj mnie nie cieszy nic. Cokolwiek nie robię, gdziekolwiek nie jestem, to mnie nie cieszy. Zazdroszczę ci. Bo gdybym mogła sprawić tak jak ty to, czego chcę, to uczyniłabym wiele rzeczy kolorowszymi. Nie twierdzę, że lepszymi. Mam do ciebie pytanie, bo nie wiem, do kogo je zadać. Czego ty ode mnie chcesz? Chcesz, żebym była samotna, pusta, zła? Żebym przestała wierzyć w cokolwiek? Czego chcesz mnie tym nauczyć? Może masz większe rzeczy na głowie, na pewno masz większe problemy. Obrażam się. I wiesz co? Poradzę sobie. Pozdrawiam cię z raju. Pozdrawiam cię z mojego raju.